Nie tylko pod adresem samorządowców kierowane są groźby. Na hejt narażeni są również młodzi ludzie. W Więcborku nastolatki nagrały film, na którym palą zdjęcie koleżanki. Padają też komentarze pod adresem prześladowanej dziewczyny i groźby. Rodzice nastolatki zgłosili sprawę policji kilka dni temu. Jak mówią służby, w tym czasie niewiele zrobiły.
Płoń, k***ko, płoń, płoń, k***ko, płoń.
Płoń, po tobie!
To film, na którym nastolatki palą zdjęcie koleżanki. Akcji towarzyszą wulgaryzmy i groźby. Rodzice nękanej dziewczyny postanowili interweniować.
Ten film jest dla mnie jest straszny jako dla taty, dla, nie wiem, ojca, który widzi zdjęcie, wizerunek swojej córki palony i przy tym jeszcze wypowiadane są słowa, które są tam wypowiadane.
My nic z mężem, tylko się wystraszyliśmy. Też zgłosiliśmy sprawę na policję wieczorem tydzień temu, niespełna tydzień temu i pojechaliśmy do jednej z tych dziewczynek do domu. Udało nam się ten filmik odzyskać. Mówię, nie ma problemu, mogę panu przesłać. Powiedziała, na tym filmiku była ta dziewczynka, ta dziewczynka, ja byłam, ale ja nic nie robiłam, ja tylko nagrywałam.
Nagranie i dane osób, które brały w nim udział, rodzice dostarczyli policji. Jak mówią, mieli nadzieję na błyskawiczną reakcję.
No człowiek wiadomo, że jak gdzieś idzie do jakiejś instytucji, jakim jest policja, czy, czy, czy nie wiem, czy szpital, czy pogotowie, ma nadzieję, że zostanie jakoś tam przyjęty i, i, i dane służby jakoś się tym zajmą.
Policja podkreśla, sprawę przyjęła, ale na jej rozwiązanie potrzeba czasu.
Policjanci zabezpieczyli do sprawy materiał oraz telefon komórkowy. Teraz policjanci będą w dalszym ciągu zbierać ten materiał dowodowy, żeby w całości przekazać go do prokuratury rejonowej w Tucholi.
Rodzice nękanej dziewczyny dbają przede wszystkim o jej spokój, by po feriach wróciła normalnie, bez lęku do szkoły. Specjaliści jednak podkreślają, że takie sytuacje to nie tylko tragedia i trauma dla nękanej osoby i jej rodziny. Równie ważny jest tu wydźwięk społeczny.
Ważne jest, aby nie tylko rodzice, ale też instytucje reagowały, tak? To znaczy mówimy o policji, o różnych placówkach wychowawczych, ale też o szkole. Często jest, przecież nic takiego się nie stało, co tutaj państwo, rodzice są często posądzani, o, szczerze mówiąc, o nadwrażliwość, o przesadę, o zanadto ingerencję w, w zachowania dzieci. Namawiałabym do tego, aby <clears throat> poważnie podchodzić do tych spraw.
O dalszym postępowaniu w sprawie zadecyduje prokurator. Więcbork, Monika Kamińska.